Siemanko, ja jestem Muszek, a dzisiaj razem z Salwadorkiem będę oceniać wasze królestwa.
No siema.
I pierwszym królestwem jest Królestwo Żabki. Właścicielem jest Zosio. I tutaj jest widać chyba jako jedno królestwo, bo jest Żabki, Żabki i. No to traktujemy to jako całość. Domek szkoda, że nie wyposażony, ale z zewnątrz, taka właściwie kuźnia, no to wygląda całkiem, całkiem elegancko, nie?
No ale spoko jest. No ta.
Tu jest jeszcze taki drugi, drugi mniejszy, taki bardziej prostszym stylu. Domek Zosia, proszę pukać, my będziemy wbijać bez pukania.
Ta, w ogóle to jest taka ciekawostka, zobacz sobie tutaj, na na górze, to jest takie takie fajne.
Zbrojka od Salwadorka i Gifu, no, ale faworka, no. O.
Ta, faworka, pewnie. To było na starcie edycji jeszcze, nie?
Ale tu są jeszcze, no właśnie widzę, że są słodkie jagody, które, które były rozdawane na Boże Narodzenie. No dobra, no to co byś tu dał za ocenę?
Y, na dole jest fajne akwarium, w sumie ja bym dał tutaj piątkę, tak myślę, nie? Wydaje mi się, że git ocena.
No też mi się wydaje, pięć, może pięć i pół nawet za, za tą kuźnię. No i życzymy ci tutaj powodzenia w rozbudowie. Kolejne królestwo to Awarat, którego właścicielem jest Dratwis. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. No jak jest twoja ocena z zewnątrz, Salwadorek?
No z zewnątrz jak najbardziej spoko mi się wydaje. Ta wieża jest na pewno.
Tutaj fajnie,
Zobacz, tutaj jest taki fajny żołądź u góry.
fajnie są te mury na dole zrobione. Możecie poprawić wygląd, wygląd tego górnego, jak górnej części zamku. Nas wita na początku ogromna sala. I teraz mamy tak, zejście do podziemi. No to zacznijmy od tych podziemi. Zobaczymy, co tam jest. Tak po szybko.
Oj, tam się sporo dzieje, no. To jest gdzie się zgubić.
Tutaj są jakieś farmy, to tutaj chyba się nie wchodzi.
<unintelligible>
To idziemy do serca królestwa. Tam trzeba dwa razy kliknąć.
Dobra, faktycznie, no.
O, tu mamy strażnika wentowego. I teraz tak.
Spoko ta podłoga jest, widzisz?
Sala posiedzeń. To idźmy tutaj najpierw do sali posiedzeń. Ło.
No, no, no.
I mamy cztery miejsca, gdzie możemy sobie usiąść i się naradzić. Mamy jakieś pieski, wszystkie są Andrzeje.
Tylko tutaj mamy jedno zastrzeżenie zastrzeżenie, to jest wszystko takie jakby straszna powtarzalność jest, jeżeli chodzi o te w sumie ściany, nie? Nie wiem, czy ty to widzisz, może ja jakoś inaczej widział.
No podobny styl. No może... Wydaje mi się, że fajnie na przykład by też wyglądało, jakbyście trochę zieleni dodali. Zieleń wszędzie dobrze pasuje.
Jak na moje, to najlepiej jest mieszać po prostu rodzaje drzewa. Tu jest wszystko zrobione z tego samego.
Więc przydałoby się.
Weź tam idź na górę i idziemy do biblioteki.
No.
No w sumie tak, no do każdego można zastosować podobne jakby tą ogólną uwagę. Jeżeli oczywiście się już rozdrobniać, bo samo królestwo i sam, samo wykonanie no jest, wydaje mi się, no najwyższych wielkości, <laughs> największych wielkości.
No. O, biblioteka jest spoko. Jest serio fajna. Tu i nawet kościół mają.
Kaplicy też już brzozowe. Tam jest jakieś przejście, ale tam nie będziemy wchodzić.
Ej, to jest kościół spoko. Ja bym w sumie tutaj już od razu bym mógł zostawić podpisy. Nie wiem, co ty na to tutaj. W tym miejscu.
No to dawaj. Bibliotekę już oceniliśmy i idziemy dalej. Też byliśmy. Magazyn. Do farm nie będziemy wchodzić. Idziemy do magazynu.
O Jezu, co tu się dzieje w ogóle?
Obrabować.
Ile farb? Gdzie ty jesteś teraz?
W magazynie.
Gdzie jest ten magazyn? Taka biblioteka, sala posiedzeń.
Tutaj, halo, tu, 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 tu.
A dobra, okej.
O. Tu mi się podoba to zastosowanie yy, z góry tej lawy jako oświetlenia.
Zbyt dużo się dzieje. A patrz, na dole jest woda. Tam ryby pływają.
A tu jest, tu jest woda i są rybki. To też ciekawie wygląda. Może te lampy troszkę gorzej, ale jest naprawdę git.
No, no. Tam by mogli jakiś w sumie glowstone albo ta niebieska lampa, nie pamiętam jak się nazywała.
Tu mamy różne szyby chyba kopalniane z y, takimi tymi. To tutaj nie będę przychodzić, ale mamy ukryte przejście z koks itemami.
No. Tutaj jest serio fajnie. Skrzynek raczej nie powinniśmy chyba otwierać.
No dobra, to wychodzimy.
Tak mi się wydaje.
<laughs>
<chuckles> O Jezu, co jest? Widziałeś, stary, jak się rozłożyłem?
Widziałem, normalnie aż szorowałeś po podłodze.
No, no, no.
Farma zwierząt, o. No tutaj mamy prawdziwe zoo.
Ile tu jest?
To jest dopiero, to jest dopiero serce.
Jeszcze niżej jest? A, to jest to ich łowisko. Oni kiedyś ode mnie dostali taki w ogóle prezencik, tutaj takiego delfinka im dałem, nie wiem, czy jeszcze żyje. Czy nie.
Aksolotly żyją, ale delfinka nie widzę.
Delfina chyba nie ma. Zamordowali go niestety. Oczywiście w G T A.
Ale tutaj to fajnie zrobione, naprawdę, że to jest pod ziemią, tyle tych no, zwierzaczków sobie pływa.
Masakra.
Dobra, czyli tak, w tych podziemiach byliśmy. Komnata króla teraz.
Gdzie jest ta komnata króla? A tu jest, okej, to jest do góry czy w dół?
Tutaj. Do góry, do góry. I tak, tutaj mamy taki mini ogródek. No tylko no właśnie, tutaj brakuje mi, to to już mówiłem w sumie.
No i w środku tutaj nie ma żadnych szaf, jakiś jed-, jeden obraz, łóżko dosyć małe, podłoga taka trochę, no przydałoby się coś więcej na suficie, ścianach, podłogach.
Oczywiście tam nie obrażajcie się, że tutaj mamy dużo uwag, ale no my tutaj oceniamy powiedzmy już, co da się zrobić lepiej, nie? Bo naprawdę i tak to jest...
No, no, plus, y, tutaj łóżko mogłoby zostać zrobione w zupełnie innym stylu.
A, tutaj mamy taki ten taras widokowy jeszcze kolejny. To w ogóle się buduje na zewnątrz coś wielkiego. To jest bardzo duża część rozwalona.
Pisałem właśnie tutaj.
Słyszę, że to ma być jakaś kaktusiarka.
A, czyli na farmę, na farmę, no dobra.
No, no, no.
Jeszcze jest ta jedna sala tutaj, widziałem ją wcześniej. Tutaj na górę się
No ale tutaj w sumie, jeżeli chodzi o środek, to całkiem spoko. Nawet ta szachownica no, na tych, na tych podłogach, nie? Do zamku szachownica w sumie jakby można powiedzieć, że pasuje.
pasuje. No tak wszystko w takim ciem-, ciemnym stylu, przynajmniej u mnie to na, tak na shaderach wygląda.
Tym bardziej, że to nie jest... No, no, no.
Więcej może jakbyście trochę właśnie zieleni, albo te minigłówki wykorzystali yy, w takich miejscach, bo tutaj są wykorzystane, ale można je jeszcze bardziej, nie? Jaka jest twoja ocena ogólna?
Tutaj w ostatnim dałem chyba piątkę, co nie? Piątkę chyba dałem.
Tak.
Więc tutaj tak mi się wydaje, żeby mieć jeszcze później, yy, możliwość dania większej oceny, tak mi się wydaje, że osiem i pół bym dał, żeby
Zapas. No osiem i pół ja dam jako dziewięć, bo naprawdę jest bardzo fajnie zrobione. Te szczegóły jak dopracujecie, no to będzie już dziesiątka bez słowa sprzeciwu. Kolejne królestwo to niepodległe państwo Gdańsk, którego chyba głównym właścicielem jest zegarek. No i z zewnątrz wygląda dość ciekawie, tylko no martwi mnie tutaj sposób budowania, że cała góra jest niezrobiona. W środku, w środku wygląda to dość fajnie, choć na razie trochę też chaotycznie, bo na przykład tutaj ten dół jest niezrobiony, się tak wchodzi. Tutaj też taki trochę jest bałagan. Być może w efekcie końcowym to będzie ładnie wyglądać, ale no na razie no wszystko właściwie widać z góry, więc jaka jest twoja ocena?
Dosyć chaotycznie. No moja za sposób budowania podejrzewam, że to jest schematika bądź litematika, więc tak mi się wydaje, że czwórka.
No to ja dam tak pięć i pół, bo tutaj no też są takie obawy. Starajcie się jednak budować w miarę samemu. Nawet czasami gorzej, ale...
Bo to ogólnie, jeżeli chodzi o mnie, to wolę ocenić jakąś gorszą budowlę, gdzie mam pewność, że ktoś to robił, robił sam, tak, no niż z jakiegoś projektu z internetu, bo
Bo tutaj ewidentnie no
chodzi o kreatywność.
niektóre rzeczy są bardzo w podejrzany sposób zrobione. W ogóle całość jakby projektu, nie?
Budowanie, budowanie warstwami, no średnio.
Dobra, ale zostawmy podpisik. Kolejne królestwo nazwa to K F P N Z. Nie wiem, od czego to jest skrót, ale jest to królestwo Mimero. Ciekawie zrobione, bo jest na podstawie takiego kontrastu, gdzie mamy czarny, a tu mamy śnieg biały. I taki styl bardzo mroczny, <laughs> bym powiedział.
Jeszcze co jest na dole? Na dole już takie bardziej robocze rzeczy chyba.
No ale z zewnątrz bardzo fajnie wygląda, tylko przy tej bramie jest niesymetrycznie, nie? Zobacz tutaj.
A, coś...
No ale do takich szczegółów nie ma coś, nie ma co się szczepia, nie ma co się czepiać w sumie.
No i samą górę możesz trochę jakby zwiększyć i na przykład zrobić taki, taką kopułę dużą, nie? To też myślę, żeby dużo poprawiło nawet wygląd z zewnątrz. Nawet...
Taka szklana i tam akwarium zrobić. Jezu, to byłoby coś cudownego.
Ale myślę, że tutaj takie sześć i pół albo nawet na siedem można dać.
No ja bym dał tutaj, tak myślę, też tak szóstkę.
Kolejne królestwo to Sekta i właścicielem chyba głównym jest Cytrynka. Mamy tutaj takie trochę pomieszanie stylów, bo mamy i nowoczesną łódkę na jeziorku i wiatraczek, chociaż nie, reszta jest już w, powiedzmy w podobnym stylu.
Znaczy tutaj jest wszystko, tu jest, e, modern, gotyk, gotyk jest tutaj, tu jest styl romański. Wszystko tutaj jest.
Cała reprezentacja, muzeum po prostu architektury.
No ale fajne i tak, i tak.
Ale fajnie, fajnie wyglądają poszczególne budowle. Ja też wiem, że tutaj jest chyba sporo łowicie, więc ten totem jest. Tutaj nam coś buczy. A, te konie. Mamy tutaj reprezentację szkieletorków.
Kostki, fajne są. Żeby nie powychodziły, nie? Jezu, na konia usiadłem.
Nie będziemy wchodzić, bo tak z tego, co tutaj można zauważyć, no to jest przez szyby. Też takich większych chyba uzupełnień nie ma. Yy, no to moja uwaga jest taka, że możecie po prostu zrobić taki nabrzeże, taki port, bo jednak jesteście blisko samej wody. I tą łódkę nie musicie tak zamykać w takim, takiej kałuży. Może ona być tak trochę otwarta, nie?
No tutaj można fajny odpływ zrobić. No.
Więc to wykorzystajcie, ale ogólnie też fajnie to wygląda, więc tak, taka siódemka jest.
No ja w sumie tutaj też bym dał jakąś wyższą ocenę niż wcześniej. Wcześniej dałem chyba szóstkę, tutaj bym dał sześć i pół.
No i kolejne królestwo to Salwador, którego tutaj właścicielem jest Gifu. Obecnie ono ma nazwę Megastranci. No to, co wyróżnia to królestwo od razu, no to jest ten długi most prowadzący do bramy. I to, co mi się bardzo podoba, to uzupełnienie terenu wokół za samego zamku. Tutaj są takie małe wieżyczki, ale tu jeszcze jest świetne tutaj to jeziorko. Naprawdę Idealne wręcz. Do murów może, mogę się trochę przyczepić, bo na przykład tutaj z boku wyglądają tak bardzo jakby, bardzo prosto, nie?
Taki basic. No ale mi się wydaje, że to jest jeszcze w budowie. Cały czas.
Więc tutaj to możecie dobudować. No i dobudować musicie na pewno środek, tak? Żeby tutaj jakieś budyneczki były, żeby coś tu wystawało. Bo tak to y, wszystko jest ulokowane pod ziemią, chyba. Tutaj możemy wejść. Co prawda te zakątki też tutaj fajnie są zrobione, bardzo mi się to podoba. Trochę bałaganu, o, zakątek, zagadka.
Zagadek i zagadka. <chuckles>
Tutaj farma żółwi, to damy im spokój. Magazyny w miarę posegregowane, ale to też jakoś lekko mogłoby być oddzielone albo coś. Tutaj mamy strażnika. I wejście do kopalni w ogóle, to też jest bardzo rzadko, że jest tak zrobione. Nie jest właśnie takie proste, jakieś jedno przejście i tak dalej, tylko jest niesymetryczne, takie większe, to dużo lepiej wygląda.
Tylko to nie jest kopalnia właśnie, wiesz?
Co tam jest? Wow.
To już w ogóle jest jazda.
No tutaj mamy spory projekcik chyba. Na razie tutaj widzę, że dół się szykuje, tutaj też taki, taka górka, drzewo jest całe w budowie. No ale tutaj jednak no, to jeszcze trzeba uzupełnić na pewno. Ale jakby to było dokończone, no to to jest, to jest, będzie serce królestwa tak zwane. Dosłownie.
Byłoby świetnie, nie? A zobacz sobie w ogóle tutaj. Tutaj też jest fajna rzecz. Ukryta tawerna u Siłobrodego pod magicznym drzewem, drzewem, no.
Coś tu sprzedają? Poproszę. No i ogólna ocena.
No ja bym dał to co wcześniej, bo to wszystko jest tutaj w budowie, więc tak myślę, że równam sześć i pół.
Nie, no ja bym to jednak trochę wyżej dał. Bo w porównaniu na przykład do tych wcześniejszych, no to jednak to otoczenie i jakby no sama, sama wielkość tej budowli jest yy, większa.
To siódemkę?
Więc ja bym dał takie, takie osiem.
Też racja. No to ja dam tak, to nie wiem, siedem i pół chyba też git będzie.
Bo jest, jest to mniejsze niż ten yy, awarat, ale no większe znów niż te poprzednie, tak? Obóz pracy zgłoszony przez Amigami. Yy, no na pewno tutaj wyróżnia malowniczy charakter okolicy. Jednak ta góra tutaj u mnie robi yy, fajny widok. I też jest
No te wokół tereny są serio fajne.
dostęp taki stromy do morza, można to ciekawie wykorzystać też później. Sama wioseczka nie jest, nie jest duża, ale wykorzystana w pełni możliwości.
Fajny klimat tego.
Drzewo bardzo super zrobione.
Coś tu niżej mamy, coś tu niżej mamy. Ja tutaj muszę przejść na Game Moda trójkę. Tutaj środek, yy, no widzę, chyba jest w budowie. Boki są co prawda zrobione, ale tak coś poza tym chyba nie. Ale za sam tutaj pomysł takiego czegoś i estetykę wykonania na ten moment, no to ja również takie dałbym sześć i pół, może siedem.
No ja też bym dał właśnie taką siódemkę, myślę.
No to wychodziłoby na to, że pierwsze miejsce wędruje do Królestwa Awarat. Drugie miejsce ma Królestwo Salwador. Trzecie miejsce zdecydowaliśmy, że będzie ex aequo, czyli Obóz Pracy, Sekta i K F P N Z. Nagrody przydzielimy wam już do ekwipunków albo gdzieś położymy skrzyneczkę. A wy dalej rozbudowujcie swoje królestwa i widzimy się na kolejnym ocenianiu oczywiście. Siemanko!
Gzy dla wszystkich. Cześć, cześć.